Nauczanie domowe. Środa, dwudziesty trzeci tydzień zwykły. Psalm czterdziesty piąty, wersety od jedenastego do siedemnastego. Tytuł: Synowie zastąpią dziadków. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie twego piękna. On twoim panem, oddaj mu pokłon. Córa królewska wchodzi pełna chwały, złotogłów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą, za nią przywodzą do ciebie dziewice, jej druhny. Wiodą je z radością i w uniesieniu, wkraczają do królewskiego pałacu. Synowie twoi zajmą miejsca twych ojców. Ustanowisz ich książętami na całej ziemi.
Psalm czterdziesty piąty, opisujący zaślubiny, opisujący przygotowania do świętowania, zawiera też tę wielką i piękną obietnicę. Obietnicę, w której synowie osiągają sukces. To troszeczkę tak, jakby do rodzica ktoś podszedł w czasie uroczystości i pochwalił jego dziecko. Pochwalił jego syna, pochwalił tych, którzy są młodymi latoroślami, tych, którzy stanowią taką nadzieję i pociechę dla ojca. I ktoś powiedział: słuchaj, twoi synowie to są naprawdę super chłopaki, naprawdę solidni są, uczciwi, pracowici, potrafią zarządzać tym, co posiadają. Są też zaradni i mają głowę na karku. Nadają się do tego, co robią. Nadają się na zarządców, nadają się na przedsiębiorców, nadają się na rzemieślników, nadają się na nauczycieli, nadają się na to, żeby stawać na czele, ale też nadają się na to, żeby być przyjaciółmi w każdej sytuacji. Są solidni. I te pochwały rodzą obietnice. Słowo Boże staje się nadzieją dla ojca, który patrzy na swoich rosnących, dojrzewających, a w końcu pracujących i zaangażowanych synów.
Ta obietnica dotyczy nie tylko tego, że sobie poradzą z tym, co posiadają, z tym, co robią, nie tylko, że jest nadzieja, iż zrobią dobry użytek z tego, co przejmują jako posag, tego, co przejmują jako dziedzictwo, z tego, co przejmują jako pewnego rodzaju skarb powierzony im w ręce. Oni zaczynają zajmować miejsce, które mieli dziadkowie. Do ojca tych dzieci Słowo Boże mówi: słuchaj, twoich ojców oni zajmą miejsce. Tego jeszcze wcześniejszego pokolenia. Wnuki zastąpią dziadków. To, co było kiedyś wspaniałe, piękne, to zostanie kontynuowane. Nic z tego nie zostanie stracone. Widzimy zatem, że z jednej strony to jest rozradowane serce ojca, który słyszy pochwały względem jego dzieci, a z drugiej strony również widzi kontynuację nie tylko swojego dzieła, ale dzieła poprzedniego pokolenia, dzieła, które zostało rozwinięte. I możemy tak popatrzeć oczywiście na pewnego rodzaju gospodarstwa rodzinne, możemy tak na biznes taki rodzinny popatrzeć, że z ojca na syna przechodzi to, że dziadkowie coś zaczęli czy zainicjowali i było to kontynuowane, a teraz wnuki to podejmują, co więcej rozwijają. Stają się kimś, kto ma i umiejętności, ale też serce do tego. Są kontynuatorami. I to w tej dziedzinie gospodarczej, materialnej, ale też możemy mówić o tej kontynuacji duchowej, że przejmujemy coś po tych, którzy byli przed nami. Przejmujemy duchowe dziedzictwo. Przejmujemy to myślenie, że w wierze idziemy za poprzednikami, że przejmujemy pewne bogactwo, pewne doświadczenie. I to ważne, żeby ojciec widział, iż jego dzieci są otwarte duchowo. Są tymi, którzy nie lekceważą rzeczywistości duchowej, co więcej, mają na nią wzgląd, że modlą się, że poszukują Boga, że czytają Słowo Boże. I można by tak powiedzieć, że formuła pobożności, sposób okazywania tej pobożności czy wyrażania jej może być różna, bo dziadkowie modlili się inaczej niż wnuki się modlą dzisiaj. Ale chodzi o kontynuację bogactwa duchowego, doświadczenia duchowego, znajomości Boga, słuchania Jego słowa, realizacji Jego woli i tego, że ja rozwijam, kontynuuję to. To jest ta zapowiedź, że Bóg błogosławi przez pokolenia. I można by powiedzieć, każde pokolenie duchowo coś dokłada, bo są tacy, którzy ochrzcili Polskę, są tacy, którzy rozwinęli w niej pewne struktury, są tacy, którzy zadbali o też nawet tą administrację kościelną, która pozwoliła wzrosnąć, pozwoliła się Kościołowi zakorzenić w tym miejscu, a potem z tego Kościoła wychodzą powołania misyjne, ewangelizacyjne. I my jesteśmy kolejnym pokoleniem, kolejnym, które przejmuje coś. I to, czego my możemy się spodziewać, to to, że następne pokolenie będzie chciało przejąć od nas coś. I pytanie, co my jako pokolenie zostawiamy? Bo przejmujemy coś, zajmujemy miejsce naszych dziadków, ale przejmując coś, to chcemy rozwijać. I gdyby popatrzeć na to, że my teraz jesteśmy w takim miejscu, że zajmujemy miejsce dziadków, tych, którzy walczyli przeciwko opresji, przeciwko atakom na Kościół, przeciwko wykorzenianiu wierzących i niszczeniu ich, choćby przez sytuacje wojenne czy napadów na Polskę. Teraz my jesteśmy tymi, którzy w czasie pokoju, ale jednak walczą o tę wiarę. I walczą po pierwsze o to, żeby ta wiara była oparta na Słowie Bożym. To jest to coś, co my przejmujemy. Słowo Boże zostało nam dane w ręce. My nie możemy zaniedbać tego słowa. I druga rzeczywistość to ta, że my jesteśmy tym pokoleniem Jana Pawła drugiego, które zostało wezwane do nowej ewangelizacji. I to oparcie na słowie ma owocować tym, że my świadczymy, głosimy, że podkreślamy to, że nowa ewangelizacja jest czymś bardzo istotnym. A to, co możemy przekazać nowemu pokoleniu, to to myślenie o konieczności życia we wspólnocie, o konieczności wspólnotowego działania, tworzenia i realizowania Kościoła. I myślę, że te trzy linie, oparcie o Słowo Boże, nowa ewangelizacja i wspólnotowe życie, to jest coś, co my przejmujemy jako wnuki poprzednich pokoleń, ale też to, co my możemy oddać następnemu młodemu pokoleniu. W tym Twoim przejmowaniu, myśleniu i duchowym dziedzictwie niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.